Zapraszam na Pateca. Oho, jakiś strój kąpielowy. A czajcie to mieć tyle pieniędzy, żeby na przykład, <clears throat> żeby na przykład właśnie zamawiać k***a po to, żeby k***a przychodzi i mówi, że jej posprzątaj mi chatę? To by było coś, co? Lacha przyjeżdża, myśli, że będzie k***a dymańsko, a tu kurwa dajesz jej mopa, odkurzacz, mówi tam jeszcze naczynia, wszystko, tu pranie do rozwieszenia, a jak zrobisz, to przyjdź. Zapierdalaj.
Dzieci w kolejnym odcinku wspaniałych przygód Kubusia. Dzisiaj nasz wesołek wyrusza w magiczną podróż, aby odkryć tajemnice podwodnego świata i spełnić swoje największe marzenie, czyli zostać syrenką. Jednak nie będzie to proste zadanie, bowiem nie każdy może tak po prostu stać się syreną. Naszego bohatera będą czekać różne próby, które zweryfikują, czy jest on właściwym kandydatem.
Ja jestem syrenka Arielka.
W dzisiejszym odcinku zostaję syreną, albo raczej trytonem.
Tryton to inaczej męska wersja syreny, syn greckiego boga mórz Posejdona i jego żony Amfitryty.
A kto mnie będzie szkolił? Profesjonalna syrena.
Cześć, Alicja, jestem instruktorem mermaidingu w Polsce i mam swoją szkołę w Bydgoszczy.
Słuchajcie, wraz z Alicją będziemy dzisiaj e, się taplać.
Mermaiding.
Przed nami nauka wielu różnych figur i choreografii. Dowiemy się, na czym polegają zawody w mermaidingu, na co zwracają uwagę sędziowie i jak opanować najlepszą technikę. Pokażę kunszt i piękno tej aktywności.
Lecimy.
A jesteśmy oczywiście w Deep Spot, miejscu, gdzie znajduje się najgłębszy basen w Europie i gdzie ostatnio stawialiśmy pierwsze kroki w freedivingu.
Deep throat.
My tutaj nagrywaliśmy odcinek i pamiętacie, co ja mówiłem? Że dziś odbywają się zawody w bieganiu na basenie. Będziemy dzisiaj syrenić. Ja wiem, że wy lubicie się śmiać, dyskredytować różnego rodzaju sporty, bo wy jesteście tylko piłka nożna, troglodyci. Oczywiście to mówię do tej części troglodytów, ale my mamy właśnie, tak jak mówię, dużą część erudytów, poczytanych osób, które są otwarte na różnego rodzaju sporty.
Jebać piłkę nożną.
I dzisiaj spróbujemy mermaidingu.
Na tych zajęciach będziemy chcieli się nauczyć pływania w syrenim ogonie, scyzoryka, splesza, wypływania aniołkiem, śruby, fikołków, buziaczków, zasad oceniania na zawodach, a na samym końcu będziemy chcieli to wszystko połączyć i zrobić dla was pokaz moich umiejętności. A zaczniemy od wybrania odpowiedniego stroju.
Nie ma co się oszukiwać, syrena musi być również widowiskowa. A właśnie, mówi się syren czy tryton?
Tryton.
Także dzisiaj jestem tryton. Co my tu mamy? Tu są płetwy.
Tak, to są płetwy. Znaczy,
Czym one się różnią od płetw do freedivingu?
płetwy do mermaidingu wykonane są głównie z materiałów kauczuku, gumy, a płetwy do freedivingu są wykonane już z włókien szklanych bądź węglowych, więc to jest ta różnica.
O!
I płetwy do freedivingu dają większą efektywność, one dają lepsze odepchnięcie od wody.
Ej, a co ty się znasz? Ty przecież jesteś syreną, ty się nie znasz na freedivingu.
Jestem też freediverem.
No właśnie, także proszę państwa, nie myślcie, że pod tą kreacją miłej syrenki nie spoczywa duch freediverki.
Główny element stroju to jest kolorowy ogon, ale w środku jest właśnie płetwa, bo wiele osób nie zdaje sobie sprawy z tego, że w kolorowym ogonie my mamy nogę w monopłetwie. Niektórzy myślą, że to jest po prostu kolorowy ogon i tyle, a jednak coś musi dawać nam napęd i coś na tych stopach mamy, więc najpierw nakładamy płetwę, a później na to naciągamy kolorowy ogon.
Czy ja mogę sobie wybrać strój na dziś?
Oczywiście, śmiało.
Wybieramy czarną płetwę, a mi się ten jeszcze strój podoba. Czy mógłbym ten strój, czy nie? O, i tamten jest bardzo...
Bo wiesz, to on działa jak strój kąpielowy, więc on się i tak jeszcze w wodzie rozciągnie.
Okej.
Ale ten rozmiar powinien być ok. A to jest L-ka, ten jest trochę mniejszy.
Nie, to ten chcę. Chyba X Jednak W ogóle od ostatniego odcinku troszeczkę przytyłem, ale słuchajcie, dostałem lekkie pozwolenie od trenera, żebym mógł troszeczkę sobie przybrać na wadze.
Bo, bo fason jest też...
No ładne włosy ma długie.
Musimy mieć trochę ten tłuszczyku, także jest. W ogóle, proszę zobaczyć, kto to jest. Jest nasza ukochana Gabi.
Gabi możecie znać z poprzedniego odcinka w Deep Spot, gdzie była naszą instruktorką.
Podziękujemy, bo będzie tutaj operowała nam. Nie wszystko to, co...
O, pomożesz nam.
Nie wszystko to, co twardy zrobi. W sensie te ładniejsze ujęcia na pewno będą twardego, a te takie trochę gorsze... Wszystko... No nie, no do... będzie dobrze, będzie dobrze. Muszę trzymać stronę brata.
Będę trzymać twoją.
Zapewniam, że dzisiejsze szkolenie traktuję absolutnie poważnie. Będziemy trenować tak, jakbyśmy mieli zamiar wygrać profesjonalne zawody w mermaidingu.
Chciałbym, żebyśmy się nauczyli choreografii, tak jak to ty robisz na zawodach, a żebym mógł zaprezentować tutaj widzom pod koniec odcinka pełen występ i żeby byli oni z tego zadowoleni. Jeżeli coś nam nie pójdzie, zastrzeżenia proszę mieć do pani Syreny. A w ogóle to też nie jest takie proste. Może widzieliście, jak jest też na olimpiadzie jest takie synchroniczne w wodzie. To nie są syrenki, to jest po prostu pływaczki synchroniczne.
Pływaczki synchroniczne.
Pływanie synchroniczne, obecnie nazywane artystycznym, to sport olimpijski, wymagający precyzyjnej synchronizacji zespołu i perfekcyjnej kondycji.
Nie ma nigdzie kontaktu.
I choć ten sport oraz mermaiding łączy miłość do wody, to różnią się celem. Pływanie artystyczne to głównie sport i rywalizacja, a nasz mermaiding to magia i ekspresja. No i dobra też jest wiadomość dla wszystkich moich beauty queens.
Straszne takie mocne kosmetyki wy musicie mieć, żeby...
Ja właśnie też trochę na sobie je mam dzisiaj, tak. Mój niestety makijaż to jest makijaż wodoodporny, gdzie to jest warstw nałożonych wiele i to jest taki teatralny właśnie typowo wodoodporny, który nie powinien się zmyć.
To jest... To jest... Okej.
Do naszych pokazów, jak chcemy jakoś wyglądać się prezentować, a niestety woda nam kolor zabiera, to ten makijaż musi być trochę przerysowany i on naprawdę jest gruby i mocny.
Oczywiście. Okej. Nie śmiejemy się tutaj, że jesteś tapeciarą. Tak po prostu wygląda ten sport. Ja dzisiaj akurat wersja bez, ale jestem pewny, że dla mężczyzn też można robić jakieś, żeby pod, były podkręcenie, żeby ten tryton był, był ładny. Nie mogę się doczekać, jak wskoczę w płetwę i w ogon. Czas iść do wody. Proszę Państwa, będziemy mieli również tutaj operatora twardego, cyk. Nagrania moich stóp możecie znaleźć za drobną opłatą. Jak w ogóle Piotr się sprawdził na zajęciach?
Hmm.
Dzisiaj
Wspaniale, było super, widzę wielki potencjał.
Piotr miał e, dzisiaj intro, uczył się e, tego, co my ostatnio i poszło mu naprawdę bardzo dobrze. Oczywiście nie lepiej niż mnie, ale to żadna nowinka.
Pani Syrena zrobiła nam szybki pokaz swoich umiejętności. Po czym ja również pokazałem, co potrafię.
<laughs>
Elementy, które wyczailiśmy, to był fikołek, była śruba,
Nurkowanie, wyrównywanie ciśnienia.
były całusy i kaskada.
Tak, kaskada. Buziaku.
Na samym początku chyba musimy w ogóle zobaczyć, czy potrafimy pływać, bo ja tak naprawdę w czymś takim jeszcze nigdy nie robiłem.
Nauczyć się podstaw.
Dobrze, podstaw.
Po prostu zaczynamy od podstaw.
Uważam w ogóle, że zrobię zajebisty występ. Będziecie wszyscy w szoku.
Moja siostra, jak byłem mały, przebierała mnie w jej stroje i malowała mnie na kobietę. I to była jej zabawa. Ponoć ja na samym początku bardzo tego nie lubiłem. Musiała zainterweniować moja mama w momencie, kiedy ja prosiłem moją siostrę, żeby ona mi to robiła. Ja tego nie pamiętam. Także proszę Państwa, mam tutaj jakieś takie przeszłość e, z tym związaną.
Podobało się. Łatwo nie idzie.
Mnie kiedyś ciocia, y, sios- młodsza siostra mojej mamy przebierała mnie za dziewczynę i miałem, musiałem udawać modelkę na wybiegu mody. I ona mi co chwilę robiła kreację, mnie przebierała i no, i się znęcała tak nade mną psy- psychicznie i chciała ze mnie zrobić osobę homoseksualną, ale się nie dałem.
No i co? Tak, tak.
To nie takie proste, trochę tutaj się człowiek gubi w tym. Ty.
W tym, w tym zielonym, tam powinna być taka...
To jest w ogóle mocne, że jedną z dyscyplin właśnie na zawodach e, mermaidingu jest również rescue.
Niektóre mistrzostwa mermaidingu włączają do swojego programu konkurencje oparte na scenariuszach ratowniczych. Zdarzają się konkurencje, które polegają na przepłynięciu pod wodą dwudziestu pięciu metrów, odnalezieniu na dnie manekina, wydobyciu go na powierzchnię i holowaniu przez kolejne dwadzieścia pięć metrów. Celem jest pokazanie, że mermaiding to nie tylko estetyka i wdzięk, ale również siła, sprawność i umiejętność radzenia sobie w trudnych sytuacjach.
Klucz w nurkowaniu jakiejkolwiek dyscyplinie nurkowej to jest mieć partnera nurkowego, a w mermaid koniecznie.
Zajebiście! A na samym końcu stajesz się syreną.
Każdy ruch ręką zużywa nam bardzo dużo energii i bardzo dużo tlenu. W mermaidingu właśnie podstawowym ruchem jest nasza fala, ale fala wychodząca też z naszych ramion. My nie tak jak we freedivingu luźno, spokojnie, tylko my się gniemy całą klatką piersiową. Wykonujemy eski odgięcia ramion i nad tym będziemy pracować.
Czyli ogólnie teraz, proszę Państwa, lekcja będzie samego pływania i y, również ruszania barkami, żeby ładnie pływać i z gracją.
Właśnie widzicie, jak powinno się to robić, a ja zaraz spróbuję to powtórzyć.
Bardzo dobrze.
Jest okej, na tyle, że możemy ruszyć do przodu.
Teraz odwracamy się na plecy. To też jest podstawowy ruch właśnie w mermaidingu, pływanie na brzuchu i pływanie na plecach.
Okej. Zobaczymy, jak ci to idzie i zaraz ja wskakuję na plecki, dobrze?
I teraz moja kolej.
Ale się wygina, ty.
Było, powiedzmy, okej.
Tak, było ok.
Akceptujemy. I teraz y, też była mowa o scyzoryku, który nam pomaga schodzić y, w dół, prawda?
Zanurzyć się. Tak, to jest podstawowa forma zanurzenia, czy we freedivingu, czy w mermaidingu.
Ostatnio trochę się uczyliśmy.
My, my już to umiemy, a nie się
Tak, tak, dokładnie,
O, no właśnie.
uczyliśmy.
dokładnie, tak. Też to umiesz w mermaidingu, jest jeszcze dodatkowy taki fajny element, który cieszy publikę.
Co się tak śmieje? Bo czy, czytam czat.
Jak ktoś to widzi, że na samym końcu, jak się zanurzasz i to widać z powierzchni.
Można zrobić pięknego splasha ogonem i to też będziemy robić.
To, to też będziemy się dzisiaj uczyć, proszę państwa, splasza.
Tak. Twoją siłą napędową zawsze są płetwy, nigdy nie ręce. W mermaidingu rąk praktycznie używamy tylko na zasadzie, jak chcesz zmienić kierunek i pomachać do tyłu.
No właśnie, mi się wydaje, że ja mam problem z tymi rękami, one...
Bo tutaj możesz trzymać na sobę.
No wiem, ale to są lata praktyki, nie? Okej, to spróbujmy ten scyzoryk, no.
Gdyby k***a skurcze złapały w łydkach od razu.
Patrzcie, jak, jakiego splasza zrobię.
Pięknie!
I co, Gabi, dobry był splash?
Piękny był splash, ale wiem, że stać cię na więcej.
Stać mnie na więcej. Nie zrobiłem splash. Jeszcze raz chcę spróbować.
Sorry.
Mamy pływanie przodem, tyłem, leciutki scyzoryczek, splaszyk zaliczony.
Dokładnie. Możemy się nauczyć fikołków, robienia śruby, aniołka, wypływania. O, wypływanie też w mermaidingu jest bardzo ważne, bo nie chodzi tylko o to, żeby ładnie zejść pod wodę, ale żeby też ładnie wypłynąć. Ładne wypływanie jak strzała bokiem i ładne wypłynięcie do aniołka.
Okej. To co teraz?
Pokazujemy? Wypływanie aniołkiem to jest tak ładnie wycyrklowanie jakby głębokości, żebyś się ślizgnął po powierzchni wypływając.
Ta, jutro jest odcinek z randek.
Okej.
Żeby nie wypływać jak taka flądra, tylko żeby mieć jakiś element choreografii wpleciony w to. I to jest też punktowane na zawodach.
O proszę. No to dobra.
Pierwsza próba poszła lepiej niż się spodziewałem.
Tadam!
Prawie dobrze, ale wypłynąłeś ładnie. Tak, chodzi o to, żeby bardziej się spionizować, żeby jednak bardziej to zrobić z pionu, nie tak do skosu, tylko z pion, ciach, ciach, ciach.
Aha.
I już nie machać płetwą. To jest bardzo pokazowe, jak nie machasz płetwą, jak sama wyporność daje ci tą elegancję i ładne wypłynięcie.
A. Dobra, dobra, czyli bo ja myślałem, że właśnie, żeby tak się ślizgnąć.
Tak.
Więc tym razem skupiłem się na tym, ażeby wypłynąć pionowo, a nie na ukos. No i wyszło tak.
No i zrobiłeś taką rybę, pięknie!
Jaka zdechła ryba. Z gracją.
Ogólnie tak, po prostu chodzi o to, żeby się spionizować, żeby tego brzuszka nie dawać od razu, bo właśnie wypływasz jak taka zdechła rybka, ale
A.
A myślałem, że myślałem, że to było z taką gracją właśnie i z, że to było piękne, ale no dobrze.
nauczymy się. Ale gracja w tym była.
Teraz z kolei czas na wypływanie bokiem.
Najzwyczajniej do boku, rękę wyciągasz strzała i wyporność robi swoje.
Pięknie, pięknie.
Pięknie! Dobrze, to było super. Dokładnie. <clears throat> Pokazałeś ogon, wyciągnąłeś się, bardzo dobrze.
Jest!
Jest, czyli mamy co? Zanurzenie mamy? Wypływanie mamy?
A czemu twardy kiwa głową?
Dodałbym trochę gracji jeszcze.
Ty, ale dłoń ładnie ułożył, nie widziałeś tych palców?
Ja bym chciał śrubę pływając. Jak takie coś zrobić?
Przekładamy, głównie pracujemy rękami i obrotem ciała. Nadajemy sobie pęd obrotem ciała. Przeciągasz jedną, nadajesz sobie pęd, odchylasz drugą. Wyciągasz z powrotem do góry, przekładasz jedną, nadajesz sobie drugą.
Przecież to łatwe jest.
Teraz ja, teraz ja lecę.
Mamy go! Elegancko, dokładnie. Śruba też jest fajna, żeby nie płynięcia w ogóle, w ogóle. Składasz się, możesz sobie ładnie
Mamy śrubę. Potrzebno nam będzie jeszcze, żeby zrobić fikołka, nie?
Tak.
Całuski i myślę, że będziemy już powoli gotowi.
Nie ma takiego stroju, żeby na bandurę zmieścić.
Możemy robić choreografię, bo tu już mamy tyle elementów, z których naprawdę jesteśmy w stanie stworzyć fajną choreografię.
Dobra, ja mam taki materiałowy, mi czasami spada z bębna, wygląda jak Obelix, nie?
Tak.
<laughs> Zajebiście pod wodą widać, jak zaciągasz tą kiecę, tak co chwilę ten benzo.
No to co? Schodzimy pod wodę. Fikołeczki, no bo buziaczki, serduszka to element choreografii bardzo ważny, bo będę wam puszczał, moi kochani, pod wodą.
O, worek na śmieci ta.
To lećmy.
Sesja nauki akrobacji i będziemy już zbliżać się do wielkiego finału.
Wypadek ulicy obok mnie? Chuj tym. Ja, widzowie, dzisiaj uszkodzi- uszkodziłem sobie felgę i oponę. Uszkodziłem felgę i oponę. Nie chcę nawet wiedzieć, jakie to są kurwa koszta, ale robiłem korytarz życia dla karetki. Najechałem na krawężnik i tylko słyszałem, jak coś chrupnęło, jak najechałem na krawężnik. I wyszedłem z auta i mam kurwa rozjebaną felgę i pękniętą oponę. Jedna opona, jedna opona to jest tysiąc sześćset złotych, a trzeba wymienić kompletami. I jeszcze felga jebana. No. No ale co miałem zrobić? No karetka jechała, no chuj, no czyje życie jest ważniejsze kurwa od pieniędzy, nie? Także kurwa, no już chuj w to. Nie wiem, czy mogę z taką oponą jeździć, kurwa, jak ona jest tak chrupnięta. Mogę chyba, co? Na biednego nie trafiło. No wiesz, ale to nie jest kwestia tego, czy na biednego, czy nie, no kurwa, no jest obowiązek zjeżdżania, no to, to zjechałem, no kurwa, to co? A co jakby to jechała karetka do mojej mamy, kurwa, ja bym se stał, bym powiedział, ej kurwa, bo se felgę rozwalę. Przeżyję.
To się wszystko wydaje proste do momentu, w którym człowiek tego nie spróbuje. Ty się topisz, kupę, bo ty się topisz.
Zgrabnie, tak wiesz, no.
Także chodzi o to, że ty topiąc się, masz jeszcze być przy tym piękny, fajny i zabawiać. Ciężkie życie syreny, no.
Odginasz się do przodu, tak jakbyś chciał zrobić za dużego duck dive'a, zbyt mocno.
W filmie?
Życie syreny, no.
Odginasz się do przodu, tak jakbyś chciał zrobić za dużego duck dive'a,
Myślałem, że domofon, kurwa.
zbyt mocno i nadajesz sobie pęd rękami. I co najważniejsze w fikołku do przodu, masz wyprostowane nogi. On najładniej wygląda, jak masz nogi wyprostowane.
A jeszcze aniołek był na końcu.
Był, bardzo ładny. Tak, ale jest męczący. Właśnie fikołek do przodu przez to, że pracujesz głównie rękami i te nogi masz proste. Musisz
Dobra, widzowie, ja te syrenki, kurwa.